Lekcja pod tytułem Co to jest pole figury? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Ktoś, jacyś ludzie mają mieszkanie i to jest plan tego mieszkania. Tu jest pokój pierwszy, pokój drugi, pokój trzeci, kuchnia, łazienka i tu jeszcze przedpokój. Inaczej hol. No i nagle wpadają na pomysł, że we wszystkich pokojach położą wykładziny. Idą do sklepu z wykładzinami, no i mówią, że chcą kupić wykładziny. No o co ich pyta pan lub pani, który sprzedaje wykładziny? No może im zadać takie pytania. Ile zajmuje miejsca pokój pierwszy? Albo jaka jest jego powierzchnia? Albo jaki jest obszar tego pokoju, do którego państwo chcą kupić wykładzinę? Czyli pytają o ilość miejsca zajętego, o powierzchnię, o obszar. Te pojęcia, ile zajmuje miejsca, jaka jest powierzchnia, jaki jest obszar, to są inaczej pytania o pole figury. Na co dzień my nie posługujemy się raczej, poza lekcjami matematyki, pojęciem pole. Tylko mówimy pojęciem powierzchnia, obszar, ile miejsca zajmuje. No a matematycy mówią, że to jest pole. Figury? Dlaczego figury? Bo jak się narysuje jakikolwiek plan, to zawsze wyjdzie nam z tego jakaś figura. Na przykład pokoje są niczym innym jak prostokątami. Więc pytanie o to, jaka jest powierzchnia prostokąta, to znaczy, że pytamy o pole powierzchni prostokąta. A więc już wiemy, co to jest pole figury. To jest ile miejsca ta figura zajmuje. Jak policzyć, ile miejsca ta figura zajmuje? Popatrzmy na rysunek. Ten sam plan narysowałem. A teraz jaki jest pomysł, żeby odpowiedzieć na pytanie, ile miejsca zajmuje na przykład ten pokój numer jeden? Mianowicie robi się to w sposób następujący. Po pierwsze, wymyślamy sobie, za pomocą jakich jednakowych figur będziemy to pole liczyli, mierzyli. No i najczęstszym pomysłem jest, aby taką figurą był kwadrat. Może go narysuję przyzwoiciej. O! Najczęściej robi się to w ten sposób, że mierzy się pole figury za pomocą jednakowych kwadratów. Jakiej wielkości? A to już zależy od umowy. Tutaj wymyśliłem sobie taki kwadrat. I w tych kwadratach będę mierzył. Ten mój kwadrat to jest jakaś jednakowa figura, którą zastosuję do mierzenia powierzchni pokoju pierwszego. No i pomierzmy sobie. Ile to tych kwadratów zajmuje pokój pierwszy? Będę je tutaj rysował. Już tak niezbyt dokładnie. Pierwszy kwadrat, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Po drodze tą jedynkę wymażę, bo mi przeszkadza. Dalej. Dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy. Dwadzieścia osiem kwadratów. I co wtedy odpowiadam? Że pokój numer jeden ma powierzchnię dwudziestu ośmiu kwadratów. Rzadko się mówi, że kwadratów, raczej powiemy, że ten kwadrat to jest tak zwana figura jednostkowa. Kwadrat jest figurą jednostkową. Skąd ta nazwa dziwna jednostkowa? No bo jest to jednostka do mierzenia tego pola. W następnych ćwiczeniach wymyślimy sobie jeszcze inne figury jednostkowe, bardziej fikuśne. Ale ponieważ najczęściej robi się to kwadratem, dlatego kwadrat wzięliśmy na początku. I już mamy odpowiedź. Pokój numer jeden ma powierzchnię dwadzieścia osiem figur jednostkowych. Pomierzmy sobie pokój numer dwa. To był pokój numer dwa, o ten tutaj. Pierwszy kwadrat, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty. Aha, pokój numer dwa ma powierzchnię czternaście figur jednostkowych. I tak samo moglibyśmy pomierzyć sobie powierzchnię pozostałych tych pokoi. W ten sposób, w tak zwanych właśnie wymyślonych przez człowieka, takich jakich mu wygodniej, figurach jednostkowych mierzy się powierzchnię. Nadal stosując ten kwadracik jako figurę jednostkową, pomierzmy sobie powierzchnię o takich trzech dziwacznych figur. To nie są ani prostokąty, ani kwadraty, ale jak widzisz, możemy pomierzyć, bo ładnie tutaj te kwadraciki się w tym mieszczą. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Pole powierzchni jest równe jedenaście figur jednostkowych. Tu mierzymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Pole powierzchni jest równe czternaście figur jednostkowych. A teraz tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Pole powierzchni tej figury jest równe trzynaście figur jednostkowych. Jak widzisz, te pola powierzchni są bardzo zbliżone do siebie, na przykład w szczególności tej figury i tej. Na oko, tak się brzydko mówi, nie dałoby się ocenić, która z nich jest większa.
Dlatego właśnie ludzie wymyślili sobie takie figury jednostkowe. Najczęściej, podkreślam, to będzie kwadrat jakiejś tam wielkości, czego się dowiesz na następnej lekcji, żeby móc dobrze pomierzyć pole powierzchni i wiedzieć, jakie jest pole powierzchni jednej figury, drugiej i które większe, a które mniejsze. Jak powiedziałem, najczęściej, i tak już będzie, mówiąc szczerze do końca szkoły, że najczęściej figurą jednostkową będzie kwadrat o jakimś tam, o jakiejś tam wielkości. Ale jeszcze dzisiaj poćwiczymy sobie i inne figury jednostkowe. Proszę bardzo. O, tu mamy tą samą figurę napisaną, narysowaną cztery razy. I pomierzymy jej pole powierzchni za pomocą czterech różnych figur jednostkowych. Pierwszą będzie taki mały kwadracik. Dużą, duże kwadracisko. Trzecią taki prostokąt, a czwartą trójkącik. Wymyśliłem sobie takie cztery. Najczęściej, jak mówiłem, to będzie kwadrat, jakiś mały albo duży, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby czasami zastosować i takie. Jakby ci przyszedł do głowy, powiedzmy, żeby samodzielnie poćwiczyć na przykład taki trójkąt, o, to może też się da pomierzyć. Ważne jest, żeby jak wymyślamy sobie figurę jednostkową, to żeby ona ładnie się mieściła w całej tej powierzchni, którą za chwilę będziemy mierzyli. Bo jak na przykład wymyślimy taką figurę jednostkową, o, ktoś sobie wymyśli o jakiś taki wygibas, taki półksiężyc. To wszystko dobrze, tylko niestety nie będzie się ładnie mieścić w takiej figurze, nie wypełni jej. Musi ją w stu procentach wypełnić. Całkiem wypełnić, jeszcze o procentach nic nie wiesz, to troszeczkę się zagalopowałem. No to teraz do roboty. Na początku zmierzymy sobie powierzchnię tej figury przypominającej literkę L za pomocą małych kwadracików. O, proszę bardzo, tu ładnie nam to pasuje. Są te małe kwadraciki, no to liczymy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty. A więc pole powierzchni mierzone w takiej figurze jednostkowej jest równe szesnaście. No a teraz w tej większej figurze jednostkowej, to popatrz, tu jest pierwszy kwadrat, tu jest drugi kwadrat, tu jest trzeci kwadrat, a tu czwarty. Czyli pole powierzchni tej samej figury tym razem jest równe cztery takich figur jednostkowych. Więc widzisz, cał, ta sama figura, a różne wyniki, bo różne figury jednostkowe wzięliśmy. No a teraz za pomocą tej trzeciej figury jednostkowej, ten prostokącik, popatrzmy sobie. Pierwszy, drugi, Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Pole powierzchni mierzone w takich prostokątnych figurach jednostkowych jest równe osiem. No i ostatnie ćwiczenie. Teraz pomierzymy w tych trójkącikach. No to popatrz, ile ich jest. Od razu tak będę rysował. Przygotuję to sobie. Najpierw te trójkąciki wyrysuję, a później je wspólnie sobie policzymy. Żeby już nie tracić czasu na rysowanie.